Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie. W Łódzkiem ruszy Akademia Liderów Województwa Łódzkiego, która będzie doskonalić umiejętności liderów lokalnych społeczności i organizacji młodzieżowych oraz kreować tych, którzy liderami chcą zostać. Udział w projekcie mogą wziąć osoby między osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia z terenu województwa łódzkiego, w szczególności młodzi radni, członkowie młodzieżowych rad samorządu terytorialnego, studenci, uczniowie oraz młodzi ludzie zaangażowani w życie lokalnych społeczności. Rekrutacja rozpocznie się dziewiętnastego kwietnia.
Mówię o liderach, mówię o takich ludziach, którzy są w społeczności liderami. Ich potrzebujemy, potrzebujemy do nich dotrzeć, potrzebujemy ich zainteresować tym, aby zechcieli się rozwijać. Bo wierzymy, że tacy ludzie są w naszym społeczeństwie, tacy ludzie są wśród nas, tylko chcemy po prostu wesprzeć ich działania.
W projekcie może wziąć udział do trzydziestu sześciu uczestników. Udział w projekcie jest bezpłatny. Jeszcze raz zachęcam Państwa do zgłaszania się do projektu.
Jedenasta rocznica katastrofy smoleńskiej była okazją do upamiętnienia ofiar katastrofy, w której zginął prezydent Polski Lech Kaczyński. dziesiątego kwietnia marszałek Grzegorz Schreiber oraz wojewoda Tobiasz Bocheński złożyli wieńce pod pomnikiem ofiar katastrofy smoleńskiej przy łódzkiej Bazylice oraz pod obeliskiem ofiar katastrofy smoleńskiej w Zduńskiej Woli. Z kolei wicemarszałek Piotr Adamczyk złożył kwiaty na Starym Cmentarzu w Łodzi przy grobie adwokat Joanny Agackiej-Indeckiej, która zginęła w Smoleńsku, zaś grób generała Tadeusza Buka na cmentarzu komunalnym w Spale przybrał wieńcem wicemarszałek województwa łódzkiego Zbigniew Ziemba. Przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego Iwona Koperska wraz z posłem PiS Pawłem Rychlikiem złożyli kwiaty pod tablicą upamiętniającą ofiary przy kościele pod wezwaniem świętego Filipa i Jakuba w Skomlinie. Do dwudziestego dziewiątego kwietnia tego roku organizacje pozarządowe mogą się ubiegać o fundusze z wojewódzkiego programu mikrograntów na rzecz walki z COVID dziewiętnaście. Dotacje wyniosą od dwóch do sześciu tysięcy złotych. Mamy to. Z prawdziwą radością informujemy, że akcja marszałka Grzegorza Schreibera Podzielmy się miłością, pomagamy zwierzętom znalazła swój finał. Budy dla naszych czworonożnych przyjaciół trafią do organizacji, które dbają na co dzień o psy.
Cały czas dostarczamy budy różnym pieskom, które e, tych bud nie mają, potrzebują. Mamy tereny wiejskie i dla nas to jest po prostu rewelacja.
Chętnie przyjmujemy gości. Nawet jeżeli ktoś się nie zdecyduje na adopcję psiaka, to sama perspektywa w dobie pandemii. Przyjechać, wygłaskać. Mamy bardzo, bardzo różne psy, które w większości tak na dobrą sprawę nie poznały człowieka od tej lepszej strony.
Witam, jest środa dwudziestego pierwszego kwietnia, Emila Okupska. Zapraszam na serwis informacyjny programu lokalnego Telewizji Centrum. Dziś w serwisie powiemy między innymi o mowie nienawiści w sieci
Gdy spotykamy się z takim e, hejtem, musimy stanowczo e, powiedzieć stop.
oraz sezon rowerowy w pełni.
Bardzo często z roweru korzystam, bo to jest naprawdę sport. Tak jak dla kobiety w moim wieku to jest bardzo wspaniałe.
Sukcesywnie od kilku lat internet zalewany jest treściami, które wykraczają poza ogólnie przyjęte normy debaty publicznej. Mowa nienawiści, hejt czy przypadki bezpośredniego wzywania do stosowania przemocy stały się przyczyną licznych ludzkich tragedii. W ostatnim czasie posłanka Koalicji Obywatelskiej Agnieszka Hanajczyk padła ofiarą właśnie sieciowego hejtu. Po tym jak posłanka Agnieszka Hanajczyk opublikowała w mediach społecznościowych nagranie wideo dotyczące szczepień, pod postem posypały się negatywne komentarze.
Jesteście montażu faszyści. Mam nadzieję, że doczekam, że was wszystkich ubija, a pani Agnieszka Hanajczyk, niech, niech pani pilnuje swojego nosa, bo z tego co wiem, to pani ma bardzo dużo za uszami, choćby nielegalna adopcja dzieci. Ludzie do, panią znają, a pani bajeczki to mrzonki.
Ja chcę Państwu powiedzieć, jeżeli ktoś coś takiego pisze i nawet on obejrzy teraz mnie i teraz powie, no to teraz ci się za to dostanie, to ja nie jestem pewna, czy następny krok nie będzie bardziej ostry, tak? Bo ja wykonując taką pracę, jaką kiedyś zawodową wykonywałam, czy kuratora społecznego, czy pracując w ośrodku pomocy społecznej, odmawiając świadczeń, czasami miałam porysowany samochód, tak? Ale, <laughs> ale dzisiaj wydaje mi się, że mamy obowiązek reagować.
Jak podkreśla poseł Hanajczyk, są granice, których nie można przekraczać, ani nie wolno przymykać oczu na takie działania. Stąd posłanka zgłosiła sprawę na policję.
Dzisiaj generalnie funkcjonujemy w przestrzeni zdalnej i większość komunikatów jest zdalna. I teraz jeżeli, albo wiele komunikatów jest przekazywana zdalnie. I jeżeli słyszę o powiększających się depresjach, chorobach psychicznych, to jestem przekonana, że hejt na pewno nie pomaga, tylko zdecydowanie intensyfikuje te problemy. Ja też chciałam to zrobić, bo właśnie stoi obok mnie moja asystentka, dyrektor biura, który też jest osobą młodszą, że mam nadzieję, że my po prostu będziemy na to reagować, żeby młodzi ludzie uczyli się też tego, że to nie jest, znaczy to nie może być norma. Jeżeli dzisiaj nie zaprotestujemy, to marnie widzę nasze życie w przyszłości.
W konferencji wzięli udział także współpracownicy posłanki Hanajczyk, którzy opowiedzieli także o swoich doświadczeniach w tym temacie.
Mowa nienawiści rozwija się w bardzo szybkim tempie. Ja, jak tylko przeczytałam ten komentarz, to byłam bardzo zszokowana tymi słowami, które tam padły. Wcześniej również miałam do czynienia z hejtem i uważam, że faktycznie trzeba reagować. Usunęłam ten komentarz, bo nie chciałam, żeby ta mowa nienawiści dalej szła, bo niestety jest tak często, że pojawia się komentarz hejtujący, a potem po prostu jest dosłownie kilkanaście osób da, innych, które również hejtują, przyłączają się do tego hejtu.
Hejt w sieci to nic innego jak mowa nienawiści, która uwiła sobie wygodne gniazdko w wirtualnej przestrzeni. Fora, sekcje komentarzy na portalach i w mediach społecznościowych to środowisko, które w miarę sprzyja agresywnym wypowiedziom, uderzającym w konkretne osoby bądź całe grupy społeczne. Hejterzy są często tak pewni siebie, że wystarcza im pozorna bariera, jaką stanowi ekran komputera lub smartfona. Nie zważają na fakt, że publikują wpisy i komentarze pod własnym imieniem i nazwiskiem. Zapominają, że po drugiej stronie także znajduje się człowiek. Coraz więcej osób decyduje się dalej pracować pomimo uzyskania uprawnień emerytalnych. W ubiegłym roku sześćdziesiąt procent osób, które osiągnęło wiek emerytalny, podjęło decyzję o tym, by od razu przejść na emeryturę. Trendowi kontynuowania aktywności zawodowej nie przeszkodziła nawet pandemia COVID dziewiętnaście.
W ostatnich trzech latach utrzymuje się pozytywny trend dotyczący przechodzenia Polaków na emeryturę. Prezes Z U S zaznacza, że dwa tysiące dwudziesty rok był kontynuacją dobrych praktyk.
W ubiegłym roku sześćdziesiąt procent Polaków podjęło decyzję, że z chwilą osiągnięcia wieku przechodzi na emeryturę. To jest bardzo dobry wskaźnik, około dwadzieścia pięć procent Dokonuje takiej decyzji w ciągu roku od osiągnięcia wieku emerytalnego, a piętnaście procent dłużej pracuje ponad rok od tego zdarzenia.
W dwa tysiące dwudziestym roku trzydzieści siedem procent seniorów odłożyło w czasie przejście na emeryturę. Odczekanie nawet jednego roku, kontynuując pracę, pozwala otrzymać świadczenie wyższe nawet o dziesięć czy piętnaście procent.
Trend z punktu widzenia też tych naszych oczekiwań dotyczących kontynuacji tej aktywności ekonomicznej, nie tylko z punktu widzenia wysokości samej emerytury, ale z punktu widzenia także po prostu dalszej aktywności zawodowej, która ma szereg tych korzyści też takich ogólnospołecznych i gospodarczych.
Co ciekawe, to kobiety częściej odkładają w czasie przejścia na emeryturę. W dwa tysiące dwudziestym roku niecałe siedemdziesiąt jeden procent mężczyzn zdecydowało o skorzystaniu ze swoich uprawnień emerytalnych natychmiast po ukończeniu wieku emerytalnego, a w tym samym czasie zdecydowało się na to tylko pięćdziesiąt siedem procent kobiet.
Kto ma siłę, niech pracuje, a kto nie, to niech nie pracuje. Ale powinien być ograniczony, tak jak jest teraz, wiek emerytalny i już.
Aha. Usatysfakcjonowane pa panie są z emerytury ogólnie? Czy zawsze można by, może być więcej?
No, mogłoby być więcej. Pieniędzy nigdy nie ma za dużo.
Ja pracowałem czterdzieści osiem lat, to chyba dobrze pracowałem, prawda?
A no właśnie.
To już większość nie, wyprac-, nie, nie wypracuję.
Należy się tylko wypoczynek.
Tak, dokładnie tak, no. To większość nie wypracuje, nie, niech pana nie, nie, nie kłamią, prawda? Nie, nie oszukują. No. Jak czterdzieści osiem lat nie pracowałem, to przez rok wypracuję większą, bo mam takich sąsiadów, proszę pana, nie? No. Nie po-, nie pożyli na emeryturze.
To tak było.
No.
Jeśli mają siłę, to chyba tak, bo mój mąż ma przepracowane czterdzieści siedem lat, także to jest kupę pracy.
Wow. Hmm.
No.
A kiedyś trzeba odpocząć tak naprawdę.
No właśnie. I to też jest, bo no, myślę, że powinno się iść tak w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, żeby ludzie później mogli, a i dużą emeryturę mieli, i żeby mogli sobie po prostu gdzieś wyjechać, odpocząć i w ogóle.
A właśnie. A w jakim pan wieku przeszedł na emeryturę?
No miałem sześćdziesiąt siedem lat.
I potem pan jeszcze troszkę dorabiał do niej?
Dorabiałem, co jeszcze dorabiałem. Póki siły miałem, dorabiałem się.
Mhm. A co pan na przykład, jakie prace pan wykonywał w dorabianiu?
Ja malowałem, malarzem byłem. Więcej mam teraz na emeryturze niż pracowałem.
O proszę. A dorabiał pan może jeszcze na emeryturze?
Nie, nie.
Nigdzie.
Trochę dorabiałam.
Aha, czyli...
A teraz odpoczywam, będę sadzić kwiatki.
Aha, ale ZUS zachęca ogólnie, żeby pracować jak najdłużej, żeby mieć jak najwie- najwyższą emeryturę. Zgadza się pani z tym, żeby...
Proszę pana, ja w tym roku obchodziłam gdzie yy, Musiałam dopracować jeszcze jeden rok, żeby ten wiek sześćdziesiąt pięć lat tam proporcjonalnie osiągnąć.
Aha. Roz, rozumiem.
I było ciężko i przykro.
Podejmując decyzję o wycofaniu się z życia zawodowego, pamiętajmy, że emerytura jest naszym prawem, a nie obowiązkiem. Możemy na nią przejść już teraz, ale również dobrze może to być przyszły miesiąc lub przyszły rok. Decyzja należy wyłącznie do nas i powinna być dobrze przemyślana.
Wszystko wskazuje na to, że pożegnaliśmy zimę na dobre. Cieplejsze dni to więc doskonała okazja ku temu, by po mroźnej przerwie ponownie wsiąść na rower. Zanim to jednak zrobimy, warto go wcześniej odpowiednio przygotować do jazdy.
Wraz z początkiem wiosny obudzili się z zimowego snu rowerzyści. Piękna pogoda zachęca do wycieczek. Zanim jednak usiądziemy na siodełku naszego bicykla, warto go odpowiednio przygotować do sezonu. Jak to zrobić?
Tak naprawdę jest wiele czynników sprzętu w rowerze, w którym, na których trzeba zwracać uwagę. Jednym z wielu jest, uważam, bardzo istotne ogumienie i ciśnienie w oponach, które warto po zimie, gdzie rower stał przez dłuższy czas, zwrócić uwagę, jakie posiada rower ciśnienie, czy jest wystarczająco duże, aby bezpiecznie się poruszać. No na pewno oświetlenie w rowerze jest bardzo istotne. Ten rower akurat nie posiada żadnego oświetlenia, niemniej jednak warto zwrócić uwagę, czy tego typu oświetlenie jest i w jakim stanie. Jeżeli jest, to prawdę mówiąc warto zwrócić uwagę, aby prawidłowo działało.
Następnie pamiętajmy o nasmarowaniu rowerowego łańcucha. Jego czyszczenie, smarowanie sprawią, że będziemy mogli przejeżdżać kolejne kilometry z przyjemnością i bez problemów technicznych. A jak zgierzanie przygotowali swoje dwa kółka?
W tym roku po raz pierwszy pani wyjęła rower, czy już długo pani?
No już nie, nie. Trzeci raz to jestem z dziećmi właśnie na spacerku.
Trzeci raz. Jasne. Jakoś specjalnie pani przygotowywała rower do sezonu, czy był dobry w miarę?
Był dobry, tylko pompowany, no i wiadomo, tam troszeczkę tam mąż tam zrobił to, co potrzeba przy rowerze.
Aha.
To jest taki rower sprawny, że on całą zimę był sprawny i nie muszę go przygotowywać.
Rowerowe szaleństwo ogarnęło w tym miesiącu dużą część Zgierzan. Nic w tym dziwnego, ostatnio piękna pogoda zachęca do poruszania, a nie ma nic bardziej relaksującego niż jazda na rowerze. Zapytaliśmy mieszkańców dlaczego oraz gdzie na rowerach lubią jeździć.
To bardzo lubię jeździć na rowerze, no bo lubię na nim spędzać czas, no bo on jest taki szybki, a ja lubię szybko jeździć na rowerze.
Nie pobiera benzyny, prawda? Jadę kiedy chcę, nie muszę czekać na autobus. Jakie ma jeszcze plusy?
W deszczu też pani czasem jeździ?
Też proszę pana, i w burze też się zdarzało.
Jak się chroni pani od deszczu?
Yy, Przeważnie jestem nieprzygotowana.
Ma pani coś? Aha.
Jeździliśmy, jak była piękna pogoda, trzeba z tego korzystać.
Aha. A dlaczego w ogóle warto na rowerze jeździć? Co takiego jest fajnego w rowerze?
E, bo można świeże powietrze nałapać, Sprawić sobie przyjemność podczas podróży.
Gdzie najczęściej jeździcie?
No tutaj do parku mamy jeszcze osiedle sześćset pięćdziesięciolecia, tam jest piękna ścieżka zrobiona. Takie standardowe drogi.
Bardzo często z roweru korzystam, bo to jest naprawdę sport.
Aha.
Tak, dla kobiety w moim wieku to jest bardzo wspaniałe.
Czuje pani różnicę, nie wiem, jeżdżąc na rowerze, że zdrowie lepsze troszkę?
Tak, tak, jeżdżąc czuję zdrowie, większą siłę czuję.
Pedałuję, pedałuję, panie.
A gdzie pan jeździ najczęściej?
Najczęściej latem też na Arturówek sobie, a, a teraz tak w tym sezonie to na, tam duża ścieżka rowerowa na osiedlu jest, nie? No i tam dużo jeżdżę też.
Wychodząc na rower, pamiętajmy też o ochronie naszej głowy, jednak nie wszyscy zdają sobie sprawę z niebezpieczeństw, jakie niesie ze sobą lekceważenie tego tematu.
Bardzo istotną rzeczą, jaka jest, jaka powinna być podczas jazdy na rowerze, jest kask. I tutaj wszystkich zachęcam do jeżdżenia w kaskach, ponieważ jest to bezpieczeństwo, które tak naprawdę jest nieodzownym elementem każdego jeżdżącego na rowerze i serdecznie polecam zakładać kask, abyśmy wszyscy byli bezpieczni.
A już tak na koniec, jeżeli uważamy, że którakolwiek z części naszego sprzętu nie jest sprawna, a nie wiemy, jak ją naprawić, należy udać się z naszym jednośladem do serwisu. Pamiętajmy, że sprawny i zadbany rower to nie tylko większe bezpieczeństwo, ale także dużo przyjemniejsza podróż.
jeden procent z naszego rozliczenia podatkowego może pomóc w budowie pierwszego w Zgierzu i w regionie stacjonarnego hospicjum. W zamian możemy liczyć na pomoc w wypełnieniu P I T. Zebrane środki pozwolą kontynuować już i tak zaawansowaną budowę obiektu. Stowarzyszenie Hospicjum imienia Jana Pawła drugiego w Zgierzu ma status organizacji pożytku publicznego, a to oznacza, że dokonując corocznego rozliczenia z fiskusem jeden procent swojego podatku można przekazać właśnie na działalność zgierskiego hospicjum.
Chciałbym przypomnieć tym wszystkim Państwu, którzy jeszcze rozliczają i nie rozliczyli swojego dokumentu, formularza podatkowego, że zbliżamy się do końca miesiąca kwietnia, ponieważ zostały już naprawdę tylko dwa tygodnie na oddanie czy przekazanie jednego procenta w ramach tego właśnie podatku dla hospicjum w Zgierzu.
Stowarzyszenie od początku istnienia do chwili obecnej działa jako hospicjum domowe i obejmuje opiekę paliatywną pacjentów z powiatu zgierskiego. Od niemalże dwudziestu siedmiu lat podejmuje działania mające na celu wybudowanie stacjonarnego ośrodka hospicjum.
W tej chwili już zbliżamy się do końcowego etapu zamknięcia budowy, ponieważ termin zamknięcia ustalony jest wykonawcą na koniec miesiąca czerwca, czyli ostatnie prace wykończeniowe, prąd, ciepło, woda i tak dalej, to już w tej chwili jest końcówka tych wszystkich rozliczeń, także i rozliczenia finansowe z Urzędem Marszałkowskim, no i przede wszystkim tutaj pewne elementy, które nam ciągle brakują.
Proszę Państwa, ten projekt to był na, jest na piętnaście milionów złotych, z czego ponad dwanaście milionów samej dotacji, więc my tą dotację rozliczamy sukcesywnie, ale dzisiaj już jest absolutna końcówka.
Przekazanie jednego procenta nic nie kosztuje. Po prostu procent od kwoty naszego podatku zamiast do Skarbu Państwa trafia do wskazanej organizacji pożytku publicznego.
Ogromny, serdeczny apel o to, żebyście Państwo ten jeden procent jeszcze w tym roku za dwa tysiące dwudziesty rok mogli przekazać na wielką, wielkie dzieło papieża Jana Pawła drugiego, który, że tak powiem, tablicę poświęcił nam na oddanie tego właśnie obiektu. To będzie wielka sprawa i wydaje nam się, że to Zgierz będzie priorytetem i taką jednostką wiodącą, bo to będzie jedyne hospicjum największe w województwie łódzkim. Jeszcze raz prosimy o jeden procent.
Natomiast wszystkim tym, którzy się na to zdecydują, stowarzyszenie proponuje pomoc przy wypełnieniu P I T. Pogoda znów da nam się we znaki. Po kilku dniach przyjemnej, ciepłej aury znów musimy wyciągnąć cieplejsze kurtki i przygotować się na nagły spadek temperatur. Czas na prognozę pogody. Do Polski dociera prawdziwa strefa chłodu. Odczujemy to już jutro, bowiem w czwartek w całym kraju prognozowane jest zmienne zachmurzenie, przeważnie małe i umiarkowane, miejscami duże. Temperatura maksymalna powietrza wyniesie dziewięć stopni Celsjusza. Wiatr zachodni. W piątek na niebie więcej chmur, możliwe lekkie i przelotne opady deszczu. Tego dnia temperatura będzie oscylować wokół siedmiu stopni. Sobota ma przynieść jeszcze więcej chmur i deszczu. Słupki rtęci nie przekroczą dziewięciu kresek w trakcie dnia. Nocą słupki rtęci spadną poniżej zera. Jak prognozują synoptycy, taka aura utrzyma się co najmniej do przyszłego tygodnia. W środowym serwisie informacyjnym to już wszystko. Na kolejną porcję wydarzeń zapraszam w piątek o szesnastej trzydzieści. Sympatycznego popołudnia i wieczoru życzę. Pozdrawiam.